Co zrobić w domu jako rodzice, żeby właśnie zadbać o tą higienę cyfrową?
Wiedząc o tym, że smartfony są tak konstruowane, żeby jednak mimo wszystko wykorzystywać nasze słabości mózgu, chodzenie ze smartfonem ciągle w kieszeni powoduje, że rzeczywiście nasz mózg będzie zawsze wybierał to, co jest przyjemne, bo tak jesteśmy skonstruowani. W ogóle człowiek jest skonstruowany do szczęścia, a biologicznie oznacza to, że w naszym mózgu my wybieramy to, co jest przyjemne. No warto jest ustalić sobie taki nawyk, że my ciągle nie nosimy przy ciele, no bo jeśli mózg będzie czuł, że w kieszeni, przy ciele jest ten telefon bardzo blisko, to zawsze go wybierze. Czyli znalezienie sobie w domu takiego miejsca, że my odkładamy ten telefon jednak. I tu nie chodzi tylko o to, że odkładamy go na noc. Bardzo ważna rzecz dla ochrony tak naprawdę naszego czasu wieczornego i też naszej jakości snu, ale chodzi o to, żeby w ogóle zrobić jakieś sobie jedno miejsce, w którym ten telefon sobie odkładamy i z nim nie chodzimy cały czas po domu. No musimy wytworzyć nawyk dobrego odkładania telefonu w takich miejscach, w czynnościach, kiedy nam ten telefon po prostu jest niepotrzebny i kiedy nie będziemy po niego sięgać z nudy.